Siemanko wszystkim, z tej strony Mati, a dzisiaj będzie kolejna transmisja tego, co dzieje się na froncie w Kairze, bo dzieje się dość dużo. Poczekajcie, bo tutaj coś zauważyłem czerwonego, żeby naszego jakiegoś marudera. Tak, to co my tutaj robimy, wysyłamy sobie boom i wysyłamy sobie nasze po prostu demony prędkości, które będą ścigać tą jednostkę. Czemu czasami tak wysyłają się? Czasami zabijamy nasze ciężarówki, czasami jakieś pojedyncze jednostki, też czasami wysyłam takie swoje jednostki, tylko że jeżeli masz dość mocny, aktywny sojusz, <clears throat> przepraszam, tak jak my, no to tu widzicie trzy, tutaj już sępy krążą nad nim, będą go cały czas powalniać. Tutaj teraz dojedzie mój lekki myśliwiec, znaczy lekki myśliwiec, lekki czołg. Sobie go wycofam, żeby uderzenie przejął MB, bo MB jest od tego, żeby przejmować, on już wie, że zginie, więc już, <laughs> dobra, będzie sobie cały czas jeździł za moim, no niech sobie jeździ, trudno. O, on nic nie zabił, myśmy coś tam zawsze zyskali, ale to nie o to chodzi. Słuchajcie, to był taki krótki przerywnik, ale takie właśnie akcje są często, więc trzeba dużo poświęcać uwagi. Słuchajcie, co się stało? Na tym, tutaj było jedno CC i drugie CC masa. My udało nam się je popalić. Tutaj chłopaki z CWC dzisiaj bardzo ładnie zagrali, powybudowali tutaj te przestrzenie. Teraz w tym miejscu wypieraliśmy ich z tego, aby odbić fort dla CW. Co oni teraz robią? Chłopaki z MASS tutaj się im jeden CC pali, już wiedzieli, że nie są w stanie z nim go odzyskać, więc wycofali się za swojego Black House'a i budują tutaj dwa swoje CC-ki. Jeden mas duży, drugi mas mały, aby się tutaj bronić. My myśleliśmy, że będzie dzisiaj mocny kontratak z ich strony. Widzimy tutaj rozpiskę, że T01 się zbiera. Pewnie będzie chciało wspomagać. O, chłopaki tutaj zbierają, będą chcieli pewnie nas z prawej strony zajeżdżać, aby wspomóc MASS. Bo wczoraj udało nam się obronić ten Black House poziomu drugiego i mamy na 2 dni spokój z tej strony, więc przerzucamy całe swoje siły na lewą górną flankę, aby jak najmocniej pchnąć MASS, póki możemy. Potem znów za 2 dni będziemy się musieli tutaj skupić, aby bronić znów T01. No i tak cały czas. Tutaj widzę, że UN się regeneruje stopem. Dzisiaj jeszcze mieliśmy taką sytuację, że odblokowały nam się wszystkie te safe zony, dlatego sam zrobiłem mały oddział MB i jeździliśmy sobie tutaj po topu i paliliśmy ich bazę, aby nie mogły się regenerować. Co samo oni robili nam, my robimy im, więc oko za oko, ząb za ząb. Co tutaj się dzieje? Tutaj są dość mocne walki. Ja, jak sami widzicie, zostało mi tylko 3000 rezerw, więc dość mocno się z nich wyczyściłem, dość mocno angażuję się w te walki, pomimo tego, że no jak sami wiecie, no ciężko tutaj jest. Tutaj za dużo jest jednostek, 40 milionów. Bez 9.2 naprawdę ten Epic 1 jest ciężki. Dlatego będę starał się jak najszybciej zrobić tę jednostkę 9.1, znaczy przepraszam 9.2 i myśliwiec przynajmniej 9.0, bo inaczej jest, no jest tragedia.
Nie jest łatwo w ogóle tutaj się coś wymieniać, nawet za jeden za jednego jest ciężko. Muszę po prostu cały czas szukać słabszych przeciwników lub na równych siłą, żeby się móc jakoś relatywnie dobrze wymieniać. A jaki tutaj mamy front? No widzicie, tutaj MASS się cały czas trzyma, więc my nie będziemy w stanie po prostu tym zablokować ich natarcia na te, w sensie nie będziemy zablokować ich budowy CC, ale jak sami widzicie tutaj my i tak jesteśmy dość mocno na plus w tym wypadku, bo spowodowaliśmy to, że oni o tych godzinach, gdzie normalnie nas już zaczynają wyczyszczać, spalać, oni w tym momencie się troszeczkę cofnęli i zreorganizowali się tutaj w tej swojej cieśninie, bo tutaj nie mogli po prostu przepalić, nie mogli obronić swojego CCK wybudowanego i to dość dużo stracą, jeżeli ten CCK padnie. Tutaj mamy priorytet 2 godziny jeszcze, jest godzina 17:20, więc no 2 godzinki to tak prawie do wpół do 20 będziemy się tutaj męczyć, z nimi będziemy starać się ich jak najmocniej odpychać. Jak widzicie, tu jest trzon naszego sojuszu, jest w tym miejscu. No niestety tutaj będziemy musieli się jeszcze zmierzyć z T01. Myśleliśmy, że T01 z UN-em będą bardziej postępować na może top i HBR. W ogóle tutaj chłopaki z CWF bardzo ładnie dzisiaj się tutaj bronili bardzo długo, bo jak sami widzicie, HBR ich nie zdążył wypchnąć aż tak głęboko, jak sądziliśmy. Myśleliśmy, że dojdą do tego CCK, co mają w tym miejscu wybudowanego. Oczywiście już z niecierpliwością czekam na aplikację do tej gry wydaną przez dewelopera, ponieważ te emulatory za mocno się ścinają, tu nie ma takiej satysfakcji do gry. Przez to, że odbudowały się te safe zony, to wiecie, mamy możliwość dopalania tych graczy, nie dając im szans na odbudowanie, no ale oni mają taką samą szansę, więc różnie to bywa, zależy od... Ale czemu oni z tej strony to budują? A, bo to są te połączenia, czyli Black House ich będzie trzymał z tej strony. Za Black House'em mają jednego CCK i drugiego CCK, aby nie dopuścić do tego, żebyśmy się im tutaj wlali na tą stronę. Ale to jest dziwne, ja myślałem, że oni tutaj będą mocno napierać i będą nas chcieli, żeby nas gdzieś odcinać w tym miejscu. Jak widzicie, główne walki toczą się o tą piramidę, dlatego tak mocno tutaj staramy się ich wypierać i zabudować później CWF, żeby zabudowało te puste placki tutaj, aby nie mogło MASS się przeteleportować po prostu w to miejsce i budować swojego CCK i skrócić dystans do piramidy. Nie wiem, jak długo będą tak zażarte walki, ale dopiero po ostatni tydzień na tym Kairze zrobił się mega ciekawy. Tak, poza tym to jak wam już wspominałem, to były mocne nudy. Dobra, z mojej strony to wszystko. Mam nadzieję, że wam naświetliłem troszeczkę sytuację tutaj w prawym, lewym górnym rogu. Standardowo będą pokazywane jakieś lepsze walki lub to, co udało mi się po prostu ponagrywać. Z mojej strony to wszystko. Trzymajcie się i do usłyszenia. Hej!